Witam w odcinku, będziemy robić zmianę tła w Turbo Warp, zapraszam do oglądania. Bierzemy duszka, w moim przypadku to lew. I możemy dodać duszka, ale w moim przypadku to nie dodaję, ale wy możecie dodać. I teraz skrypty. Teraz skrypty do lwa, żeby działało klikanie. A teraz powrót. I już zaraz koniec. Tak to już koniec, jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę i subskrypcję.